Różnych. Przyjechaliśmy wszyscy z Hufca Jarosław imieniem Czesławy Baśki Puzon i zaśpiewamy dwie piosenki. Piosenkę na Bieszczady to bieszczadzkie reggae, uwaga, a druga piosenka, którą poznaliśmy tutaj, nie wiemy niestety, jaki jest jej tytuł, dlatego zatytułujemy ją pierwszym wersem, czyli Wzeszło słoneczko na jasnym niebie. I zaczniemy od tej drugiej, dobrze?
O, brawo!
Brawo! Dobra, ustawmy się dokładnie, tak tu prosto. Prosto!
Na jasnym niebie, na jasnym niebie, już nasza Kasia do ślubu jedzie, już nasza Kasia do ślubu jedzie. Oj, jedzie, jedzie, oczkami rosi, oczkami rosi, i Pana Boga o szczęście prosi, i Pana Boga o szczęście prosi. Oj, prosi, prosi Boga o szczęście, Boga o szczęście, ona już idzie w wiankowe ręce, ona już idzie w wiankowe ręce, wiankowe ręce, ludzkie języki, ludzkie języki. Pobłogosław mnie Boże na wieki, pobłogosław mnie Boże na wieki. Panu młodemu serce się kraje, serce się kraje, że jego ojciec z grobu nie wstaje, że jego ojciec z grobu nie wstaje. Oj, wstańże, wstańże, ojcze ty z grobu, ojcze ty z grobu, pobłogosław swego syna do ślubu, pobłogosław swego syna do ślubu. Oj, synu, synu, ja wstać nie mogę, ja wstać nie mogę, niech cię błogosławią ludzie na drogę, niech cię błogosławią ludzie na drogę. A jak cię ludzie nie będą chcieli, nie będą chcieli, niech cię błogosławią z nieba anieli, niech cię błogosławią z nieba anieli.
Dobra, pierwsze miejsce wchodzimy w klimat bieszczadzki. I uwaga, bieszczadzki reggae, reggae w wykonaniu zastępu z Jarosławia. Zapraszamy.
Porannej mgły snuje się dym, porannej mgły snuje się dym,
Jutrzenki szal na stokach gór,
jutrzenki szal na stokach gór.
Budzi się nowy dzień,
budzi się nowy dzień,
melodię dnia już rosa gra,
melodię dnia już rosa. Reggae, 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 bieszczadzkie, reggae, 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 słońcem pachnące reggae, ma jagód smak, ma jagód smak, ma jagód. Reggae, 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 bieszczadzkie, reggae, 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 jak potok rwące reggae. Przed siebie gnam, przed siebie gnam, przed siebie gnam. Połonin czar ma taką moc, połonin czar ma taką moc, że gdy je ujrzysz pierwszy raz, że gdy je ujrzysz pierwszy raz, wrócić chcesz znów za rok, wrócić chcesz znów za rok. Poranną rosą czekać dnia, poranną rosą czekać. Reggae, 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 bieszczadzkie, reggae, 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 słońcem pachnące reggae, ma jagód smak, ma jagód smak, ma jagód. Reggae, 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 bieszczadzkie, reggae, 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 jak potok rwące reggae, przed siebie gnam, przed siebie gnam, przed siebie gnam.
Reggae, reggae,
Reggae, bieszczadzkie, reggae, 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 słońcem pachnące reggae, ma jagód smak, ma jagód smak, ma jagód. Reggae, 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 bieszczadzkie, reggae, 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 jak potok rwące reggae, przed siebie gnam, przed siebie gnam, przed siebie gnam.
Dziękujemy!
Nie odchodźcie jeszcze. Wy jesteście drużyną zlotową czy drużyną drużyną?
Drużyną zlotową, zastępem zlotowym.
A jak jesteście w środowiskach?
W środowisku jesteśmy z drużyny.
No Jarosław.
Tak.
Tak, wszystkie z Jarosławia.
Wszystkie z Jarosławia, ale z czterech różnych drużyn, tak?